Dzień dobry. Ja gdzieś tam dalej jestem w lesie i odnośnie tego przepraszam, to nurtuje mnie jeszcze jedna kwestia. Czemu jak to słowo pada w wielu sytuacjach, to ono kompletnie nic nie znaczy. To jest puste słowo. Zatem realnie nie idzie żadna zmiana, żadne czyny, żadna naprawa. I to chyba wtedy jest słowna manipulacja. Tak mi się wydaje. Nie manipulujmy ludźmi. Powiedzmy przepraszam, kiedy rzeczywiście mamy autorefleksję, kiedy rzeczywiście krytycznie patrzymy na swoje zachowanie, kiedy rzeczywiście chcemy coś naprawić. Kiedy w związku z tym, że nasze zachowanie negatywnie na kogoś wpłynęło, kogoś uraziliśmy, kogoś skrzywdziliśmy, to chcemy to właśnie naprawić i się zmienić w związku z tym. Tylko wtedy to ma sens. Kiedy przepraszam równa się empatia. Kiedy przepraszam równa się pokora, równa się odpowiedzialność, równa się zaangażowanie, równa się szacunek, równa się szczerość przede wszystkim. Tylko wtedy to ma sens, kiedy rzeczywiście za tym idzie realna chęć zmiany i mamy autorefleksję i naprawdę to czujemy. Jesteśmy w tym szczerzy, a nie kiedy w ten sposób chcemy kimś manipulować, sztucznie zakończyć jakiś konflikt. Nie róbmy tego. Bądźmy dobrymi ludźmi, nie manipulujmy innymi i rzeczywiście, jeśli realnie, szczerze chcemy coś naprawić, bo czujemy, że kogoś skrzywdziliśmy, to weźmy tę odpowiedzialność na siebie, nie bójmy się tego i tylko wtedy mówmy przepraszam, kiedy rzeczywiście za tym pójdzie realna zmiana w nas samych. Życzę dobrego dnia. Pa!